Halo, halo, dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Słuchajcie, jest to odcinek już dwunasty bodajże? Yy, nie wiem, bo nie liczyłem. Ogólnie rzecz biorąc, dzisiaj wraz z Anakinem i Padme udamy się na Tatooine, ponieważ Anakin miał zły sen i widział w nim swoją yy, madrę, która cierpi i uznał, że musi się na Tatooine udać, a Padme, żeby dotrzymać mu towarzystwa, żeby Anakin nie musiał yy, yy, przestawać jej pilnować, bo jakby Anakin tutaj pilnuje Padme, no to uzna, że wybierze się razem z nim. I w tym, yy, w tym, w ten oto magiczny sposób lecimy sobie dzisiaj na Tatooine. Yy, jak widzicie, najpierw musimy pokonać całkiem sporą trasę, dziewięćdziesiąt metrów, aż tam najprawdopodobniej do lądowiska, gdzie znajduje się nasz statek, tak? Obstawiam. Yy, Tatooine jest planetą piaszczystą, czego Anakin nie lubi. Nie lubi piasku, ciężko mu się dziwić, jest do tego zarażony. A dzisiaj się tam uda, myślę, że będzie to bardzo przyjemna wycieczka dla niego, na pewno przyjemniejsza niż to piękne, malownicze Naboo, czy ktoś się ze mną nie zgodzi. Nie no, ale po raz kolejny zwracam uwagę na to, że ta planeta, czyli właśnie Naboo, jest zrobiona w tak piękny sposób, że no ciężko to słowami opisać, jest po prostu pięknie.
Over here.
O, jesteśmy w tym hangarze, w którym jeszcze niedawno y, Qui-Gon walczył z Maulem. Olejmy to, to bo teraz lecimy na Tatooine, y, do Mos Espa. Tak, chcemy się tam udać. Y, polecimy oczywiście w nadprzestrzeni. Padme teoretycznie chyba jest z nami. Choć oczywiście nie biegła za mną. No, ale to nie o to chodzi. Ważne, żeby była fabularnie, prawda? Żebyśmy ją tutaj zaraz spotkali i jeśli będzie jakaś cutscenka, to żeby tam była. To jest najważniejsze. Patrzcie, ustaje się tak idealnie na środku. No, piękne to było. No i dolecieliśmy do portu Mos Espa na Tatooine. Lądujemy sobie tutaj. Czy jest to to samo miejsce, w którym lądowaliśmy z Qui-Gonem? Jest to dokładnie to samo miejsce. Ale pamiętajmy, że było to już dziesięć lat temu.
I have new information, if you're still interested in that stuff.
Padme, jesteś Padme? Jest Padme. Dobra, no to chodź Padme, bo biegniemy do Watto, z tego co pamiętam. Musimy pobiec i się go zapytać, co ze Shmi. Dlaczego Anakinowi śnią się takie rzeczy? Co jej się tutaj dzieje?
Who's there? Keep your hands off my merchandise unless you plan on paying for it.
Kontynuujemy tryb fabularny, porozmawiamy z Watto.
No i co się rozglądasz? O!
Little Annie? You sure sprouted, eh? And the Jedi! What do you know?
Niesamowite, nie?
My mother, where is she?
She? I sold her years ago to a moisture farmer named Lars. Business is business, eh? <laughs>
Where is their farm?
Oh, long away from here. Head out to the desert and look for moisture evaporators.
Będę szukał o to. Daleko powiadasz. No dobra, no to w takim razie, nawet jeśli daleko, to my się tam udamy. Bo ważnym jest dla nas, żeby Shmi odnaleźć matkę Anakina i sprawdzić, czy wszystko u niej w porządku. Także biegnijmy, biegnijmy. Ja sobie lubię tak biegać i rzucać tym mieczem we wszystkie strony. O, jest transportowiec.
I can get you where you need to be.
Bardzo chętnie. I idziemy na pustynię Junlandii.
Have a safe trip. Hope you don't get raided on the way.
Dzięki. No, na Tatooine to tyle łupieżców, co na y, dolnych częściach y, Coruscant, to, to faktycznie. Y, to warto na to zwrócić uwagę. Tu, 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 tu. Ładujemy się, ładujemy. Ta, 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 ta. Ładujemy. Ależ długo się to ładuje, normalnie ta pustynia musi być wybitnie ładna, skoro to się ładuje tak długo. Aż sobie poprzewijam podpowiedzi, że może, może to jakoś przyspieszy ten proces, nie wiem. O, przyspieszyło, widzicie, o to chodziło.
Welcome to the Tatooine Desert. Lots of sand, lots of fun, if you like sand. And Jawas.
Henjat, ja. Nie no, zobaczcie, jest tutaj ślicznie, nie dziwię się, że tak długo się to ładowało. Grafika jest powalająca. O Jezu. O Jezu. Wiecie, gdzie my jesteśmy? Zróbmy to, proszę, zróbmy to. Musimy to zrobić. No, moi kochani, patrzymy sobie teraz na dwa słońca Tatooine. Patrzymy sobie na nie jako Anakin Skywalker, zaraz przy domu Larsa, w którym niegdyś będzie mieszkał syn Anakina, Luke. No, teraz to zrobiliśmy taką scenę. Boże, ale emotional, o mój Boże. No niesamowite. No ale cóż, no to trzeba iść i pogadać z Larsem, bo Anakin tutaj nie jest niczego <laughs> świadomy, że tak będzie wyglądać historia. On idzie szukać swojej matki.
What a mess! This sand really does get everywhere.
O, trzy P O!
three P O?
The Maker! Oh, Master Annie, I knew you would return.
Owen Lars. Is my mother here?
No, she's not. Shmi is my wife. She was about halfway home when they took her. A hunting party of Tusken Raiders.
Where are you going? To find my mother.
Anakin się zdenerwował.
You may not like what you find out there, kid.
I don't care. I'm going to find my mother.
Master Anakin, I really do think you should...
Morda trzy P O.
Come on, three P O. You're coming with me.
Oh dear.
Idziemy szukać Shmi. Nie denerwuj mnie, trzy P O. Czy my możemy użyć tego transportera? W sensie, żeby sobie normalnie polatać? To jest jakiś statek, czy co to jest? Możemy. Jedziemy. No, szukać Shmi. Nie wiem, czy tędy koniecznie, ale gdzieś wjechałem. Hmm, no chyba jednak nie tędy. Ale gdzieś tam ją jakoś znajdziemy. Eee, wiedziesz! Wiedziesz, wjechał. Czekajcie. O, tu. Och. Chyba nie tędy. Tak mi się coś zdaje, że nie tędy. Poczekajcie, ja sobie wysiądę z tego. I czy tutaj się da iść? Tutaj się nie da iść, a to znaczy, że musimy się wrócić. No to troszeczkę pojechałem nie tu, gdzie trzeba, ale to nic. To nic nie szkodzi. Ojej. To nic nie szkodzi, bo już wracamy. Tylko obawiam się, że unieruchomiłem statek troszeczkę. Ta, no ten statek już tam raczej nie wróci. Więc będziemy musieli się udać piechotą. Za tę głupotę, którą zrobiłem. Ale to nic. Yy, bo przynajmniej ja mogę tam wskoczyć, tylko musicie mi dać szansę na to. Poczekajcie. Dobrze by było wejść tutaj na szybkę, ale się nie da wejść na szybkę. To też wskoczymy. Urgh. Jasny gwint. Poczekajcie, ja tam wejdę, nie ma, że nie. Ja tam wejdę. Dobra, tu, na to. Ach. O, wlazłem. Bardzo dobrze. O Boże, ja pojechałem w ogóle w drugą stronę, to jest jakieś trzydzieści metrów stąd. Jasny gwint. No dobra, no to dobiegniemy tam po prostu, skoro ukradłem Larsowi y, statek, wziąłem go gdzieś tam, wywaliłem w cholerę i odbiegłem. No tak, to jest to. Jest to. O, co, o co tutaj chodzi?
O. O mój Boże. I can influence him. Dobra, poczekajcie. Mamy jakoś otworzyć, prawda? Czy ja mam jakoś to otworzyć, czy o co chodzi? Co ja mam ci zrobić, Ani? Yy... Na pewno coś mam tutaj uczynić. Pewien jesteś, że tu? A nie na przykład tam? Może ja po prostu pobiegnę za, za tym, za tymi monetkami, co? Tak będzie najprościej, tak mi się wydaje. Już narobiłem zamieszania troszeczkę. Dobra, lecimy na miejsce. No. Dobra, teraz to już niedaleko.
I sense something. This way. My mother is here. Somewhere.
She is, Anakin. Kontynuuj tryb fabularny, oczywiście, że tak.
Mom?
Oj, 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 oj. Hehe, ani razu nie pokazali, że ktoś zginął. Ej, Shmi też nie pokażecie? Shmi też nie pokazali, jak umiera, nie było tej wzruszającej sceny.
Why couldn't I save her?
Anakin, my long-range transmitter has been knocked out. Retransmit this message to Coruscant. I have tracked the bounty hunter Jango Fett, first to a huge cloning facility on Kamino, and then to the droid foundries on Geonosis. Count Dooku is forming a droid army here. Wait.
Anakin, stay where you are. Protect the senator at all costs. We will deal with Count Dooku.
They'll never get there in time to save him. I'm going to help Obi-Wan.
Anakin nie ma zamiaru po... O wow, Padme nie ma zamiaru poszukać.
If you plan to protect me, you'll just have to come along.
Znaczy poczekać. Posłuchać. Boże, co ja mówię. Padme nie ma zamiaru posłuchać. I lecą. O wow. No niesłychane rzeczy się tu dzieją.
Padme, you heard Master Windu. He gave me strict orders to stay here.
He gave you strict
O, mogę tak zrobić. Wzium, wzium, zium.
O wow, przestrzeń Geonosis. Piękne miejsce i będziemy zaraz się udawać do fabryki droidów. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale zrobimy to w kolejnym odcinku, ze względu na fakt, że y, zrobiliśmy już kilka rzeczy. Przelecieliśmy się na Tatooine i tak dalej. Wiem, że ten odcinek był bardzo krótki, ale niestety czas nie spieszy, kochani, i y, kolejne rzeczy będziemy robić w następnym odcinku. Postaram się zrobić tak, żebyście kolejny odcinek dostali zaraz po tym po prostu, a na tym momencie z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i na razie i pa pa!